Kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto, realizowany dla Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa do krainy wokalistyki, może do krainy muzyki, może do krainy jeszcze innych pasji. Nie ukrywam absolutnie, gościa swojego znalazłem na portalu społecznościowym, no tylko dlatego, że w zdjęciu profilowym ta piękna kobieta siedząca po mojej lewej stronie trzymała mikrofon. Mówię, o, jakaś piosenkarka, jakaś wokalistka, napisałem od słowa do słowa. No i realizujemy tą rozmowę, z czego się bardzo cieszę. Z prawdziwą przyjemnością. Gościem moim i Państwa Karolina Rebane Kurek. Dzień dobry, Karolinko.
Dzień dobry, Wojtku.
No aż chcę się zaśpiewać, poszła Karolinka do Gogolinka. To jest tak, że bardzo rzadko spotykam się z tym imieniem u kobiet. Nie wiem, no chyba jesteś pierwszą Karoliną, którą, którą znam, ale zanim w ogóle, no to pytania muszą paść, jak to Państwo doskonale wiecie, od ośmiu lat. Częstochowianka?
Częstochowianka.
I tak z dziada pradziada?
No, z dziada, pradziada. Uro- ja się urodziłam w Częstochowie, natomiast moi rodzice mieszkali od dzieciństwa w Częstochowie. Mój tata co prawda urodził się w Myszkowie i gdzieś tam z Myszkowa rodzina taty pochodzi.
Aha. Ale tu ten region cały czas.
Mama tak, ale cały czas od, od dziecka mieszkali w Częstochowie, mama z tatą, chociaż nie urodzeni, ale, ale jednak częstochowianie.
Mhm. Mnie zawsze bardzo interesują korzenie moich rozmówców. Ty masz, posiadasz jakąkolwiek wiedzę na temat swoich przodków? Znaczy, no ja nie mówię o szesnastym i piętnastym wieku, no bo to wiadomo, ale tak jakbyśmy do tyłu, to co oni robili, z czego mieli chleb? Wiesz?
Nie wiem, nie wiem tego. Wiem, że moje nazwisko, to nazwisko rodowe Rebane, jest nazwiskiem estońskim, że rodzina musiała pochodzić z Estonii. Jest to bardzo popularne nazwisko w Estonii, takie jak u nas Kowalski chociażby.
Co to?
Jest tak, jedno z tych topowych nazwisk w Estonii i znaczy lis.
Rebane znaczy lis?
Oznacza lis po estońsku, tyle wiem.
Aha.
Natomiast nie wiem, znam tylko dziadka jakby no losy, że tak powiem, i zawodowe, natomiast już pradziadka niekoniecznie.
Mhm.
E, I wiem no tylko tyle, że gdzieś kiedyś z tej Estonii musieliśmy tutaj przybyć, ta rodzina moja, ale nie wiem.
Mhm. Ale co robił dziadek? Był stolarzem, górnikiem?
Nie, mój dziadek pracował w e, hucie imieniem Bolesława Bieruta jeszcze wtedy, także tak w hucie, ale w biurowej pracy, tak, biurowej pracy, nie przy piecu.
No, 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 jednak. A w biurowej, nie przy piecu.
E, Z czego, z tego co wiem od babci, em, nie byli zadowoleni rodzice babci, bo powiedzieli, że z pismakiem to życie nie będzie jednak.
Mhm. O ja.
Bo wtedy jednak liczył się fach, w tamtych czasach liczył się fach, a nie to, że ktoś miał wykształcenie, był taki elokwentny.
Mhm.
Wtedy to się nie, nie liczyło, nie.
Mm, Nie, nie brali pod uwagę, aha.
Ale babcia jednak uparła się na Kopernik.
Mhm. Szkoła średnia to? O, mile wspominasz?
Ja mile wspominam Kopernika, tak.
Tak?
Moje dwie córki też, e, jedna już skończyła Kopernika, e, natomiast druga też chodzi do Kopernika.
Czyli taka tradycja rodzinna trochę.
Tak, bo moja mama i rodzeństwo mojej mamy skończyło Kopernika, brat mojego taty skończył Kopernika, mój mąż jest z Kopernika, również jego rodzice są z Kopernika, także naprawdę jest, <laughs> mamy taką kopernikowską trochę <laughs> rodzinę, można powiedzieć.
Ale no, poważnie? Aha. E, Rozumiem, że skoro liceum, no to po licea, po liceum studia, no bo tak, mogę się dowiedzieć, co, z kim rozmawiam z wykształcenia.
Tak, były studia. <laughs> Z wykształcenia, zależy którego, bo tych wykształceń, ja trochę jestem taka jak Irena Kwiatkowska w czterdziestolatku.
<laughs> No,
Żadnej pracy, tak, kobieta pracująca żadnej pracy się nie boi.
kobieta pracująca.
Wielu czynności i zawodów i, i rzeczy się imałam w życiu, tak naprawdę.
O, czego na przykład?
Chociaż z tego pierwszego wykształcenia jestem nauczycielem języka niemieckiego.
Germanistka.
Germanistka, Uniwersytet Śląski.
Mm, ja, ja.
Ja, ja, natürlich. <laughs> Natomiast no później po drodze moje losy się tak potoczyły, że niekoniecznie ten język niemiecki dał mi szczęście zawodowe, tak to nazwijmy, bo dość długo się tułałam po różnych szkołach.
<laughs> Mm.
Wtedy język niemiecki nie był popularnym językiem.
Ale jako nauczycielka, jako belfer.
Tak, jako belfer. Jako belfer w różnych szkołach średnich w Częstochowie, oczywiście też lekcje prywatne, jak najbardziej.
Mhm. Mhm.
Ale chyba nie jest ten język w dalszym ciągu, a wtedy na pewno nie był taki lubiany, popularny i lubiany, więc ciężko było z tego mieć chleb, tak naprawdę.
Mhm.
I dlatego poszłam trochę w inną stronę.
W inną stronę. I co robisz teraz?
Teraz obecnie pracuję jako analityk finansowy, to się tak nazywa, znaczy, to znaczy ja, tak, poważna sprawa, ja to tak mówię, nazywam analityk finansowy, bo jak powiem specjalista do spraw konsolidacji, to pewnie mniej osób będzie <laughs> dokładnie wiedziało, o co chodzi, więc ten analityk finansowy trochę bardziej jest taki, wiadomo z czym się wiąże.
Hu, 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 poważna sprawa. Nikt, tak. Mhm.
Natomiast po drodze jeszcze skończyłam prawo.
Również na Uniwersytecie Śląskim.
Proszę cię.
Tak, w dwa tysiące osiemnastym roku dostałam dyplom.
Germanistka, yy, prawniczka.
<laughs> Prawniczka, ale nie, nie praktykująca prawniczka, tylko, tylko z tytułem magistra prawa.
Mhm. Magistra prawa, bo to żeby w tym zawodzie pracować, to później trzeba aplikację, coś tam.
Mm, tak, trzeba by było robić aplikację jakąkolwiek, tak.
I, i tak, tak, żeby...
Mm. Natomiast bez aplikacji to jest taki...
No, że się orientujesz, ale...
Tak, taki stolarz bez narzędzi, tak, coś wiem, ale no...
Aha, aha.
no
Ale czemu odpuściłaś to prawo? Przecież to dobry zawód.
y, to znaczy w międzyczasie ja podjęłam e, studia prawnicze w momencie, kiedy pracowałam u komornika sądowego. Krótko, bo krótko i burzliwie, <laughs> ale, ale pracowałam u komornika sądowego i wtedy pomyślałam sobie, że to może być ta droga, którą będę podążać.
Mhm. Czyli szukałaś, cały czas szukałaś.
Szukałam. Ale e, no w międzyczasie ta mm, praca jednak no, skończyła się, nie wyszła.
Mhm. Nie wyszła.
E, a mnie było szkoda rzucić to, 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 co, tego, co zaczęłam, więc dobrnęłam do końca, ale w międzyczasie znalazłam pracę właśnie, w której teraz jestem już od dekady, bo już dziesięć, dziesięć lat pracuję.
Tak. Mhm.
E, w...
I jest okej.
Jest okej.
Nie będę pytał, doszukiwał, w każdym bądź razie szukałaś, szukałaś, znalazłaś.
I znalazłam.
Czyli rozumiem, że rozmawiam z, e, z zadowoloną Karolinką. <laughs>
Tak. <laughs> Zawodowo i prywatnie, dokładnie, tak.
Zawodowo i prywatnie. No i super. Bardzo się cieszę, bo to nie ma nic lepszego, jak człowiek ma satysfakcję, tak, z tego, co robi, dobrze się w tym czuje.
Szczęśliwie.
No musimy trochę poplotkować, bo jak wiesz, jest to program plotkarski. Nie wiem, wymyślę może jeszcze za jakiś czas jakieś kolejne plotkarskie pytania, kto z kim, jak, gdzie, ale póki co, no to e, sprawy bliskie mojemu sercu, gotowanie. Lubisz gotować? Czy wolisz jeść?
To znaczy, ja trochę jestem jak Maria Curie Skłodowska, jeżeli chodzi o gotowanie, bo mm, lubię jak przyrządzić coś szybko i zjeść, albo jak coś wrzucić się do garnka i to się gotuje i tam nikt nic nie przeszkadza i później się to kiedyś tam zje.
Mhm. Mhm.
Z tym gotowaniem to jest trochę tak, że no, mam troje dzieci, więc zawsze byłam zmuszona do tego gotowania. I w domu rodzinnym też trochę byłam zmuszona do gotowania. I to było zawsze taka, um, może nie trauma, nie chciałabym tego nazwać traumą, ale zawsze troszeczkę taki, z takim przymuszeniem, muszę to zrobić.
Trauma?
Lubię jeść coś dobrego, natomiast wolę, jak gotuje mój mąż.
Aha, a je...
Mojego męża nazywamy geslerką w domu, więc yy,
O, to ci się dobrze trafiło.
<laughs> dobrze mi się trafiło, więc korzystam z tego właśnie.
<laughs> No to brawo.
<laughs>
Znaczy wiesz, Ja, bo t- zauważ, że mm, jeżeli chodzi o szefów kuchni w restauracjach, z reguły są to mężczyźni.
To są to. Mm. Mężczyźni, dokładnie, dokładnie.
Bardzo dużo jest mężczyzn. Natomiast gdzieś w naszej mentalności jest coś takiego, że jak w domu obiad, no to mamusia, prawda?
To ko- tak, to kobieta.
Że kobieta, także zupełnie odwrócone.
Dokładnie, dokładnie. A ja właśnie chciałabym od tych stereotypów się troszeczkę odżegnać i dopuszczać.
Mhm. Znaczy wiesz, ja też bardzo lubię gotować, znaczy em, ja lubię bardzo gotować, dobrze się czuję w kuchni. Mam, nie ukrywam, problem ze zmywaniem.
Mm.
Znaczy no zmywarka swoją drogą, ale no wiadomo, gary, patelnie i tak dalej, no to trzeba to ręcznie i tu mam problem.
No, dokładnie.
Natomiast tak to lubię. Ale jeżeli bym cię, Karolinko, zaprosił na kolację, to co powinno znaleźć się na talerzu, żebyś powiedziała, ale ten Kowalski trafił w najskrytsze moje kulinarne gusta.
Na pewno powiem Ci, czego nie mogłoby być. Mięsa, bo nie jem mięsa od kilku lat, więc na pewno nie mięso.
Aha.
Em, Natomiast e, lubię, jestem taka kluskowa. Pyzy, e, kopytka, e, ryby też.
Aha. Ale ryby też nie?
Od czasu do czasu zjadam rybę. Przyznam się, że zjadam, ale unikam jednak.
No.
Jednak też mam gdzieś. W... Też mojemu mężowi zawsze mówię, że ta ryba też miała rodzinę.
O ja, poważnie?
<laughs> Także tro, trochę tak, tak, no, trochę tak, no wiem, że przesadnie, ale tak
Mhm. Ale to jest tak, że cała rodzina wege jest?
nie.
Nie, tylko ty.
Tylko ja. Tylko ja jestem wege.
A, to ty.
Tak mnie skrzywiło w pewnym momencie, oczywiście, tak, jak najbardziej.
No, mąż schabowego wciągnie, to nie ma problemu. Rozumiem, dobrze.
<laughs> Także na pewno kluski, jakaś dobra sałatka. Uwielbiam sałatki.
Mhm.
Takie przełamania smaków słodkiego ze słonym, sery pleśniowe, z żurawiną, takie.
To nie. O, to bym musiał naprawdę poszukać w literaturze, bo to nie, nie w ogóle tak proste.
Nie, ja myślę, że to są właśnie najprostsze rzeczy, gdzie wszystko wrzucasz i jest.
Dobrze. Em, Jest czas na czytanie książek?
No coraz mniej jest tego czasu, aczkolwiek em, dorywam się, tylko że ja mam tak, że czytam kilka książek naraz i teraz czytam coś, odkładam, coś wracam.
Mhm. No, no.
Lubię kryminały, em, lubię mm, no, takie y, zagadki, które gdzieś tam na końcu po pięciuset <laughs> stronach się rozwiązują, jakieś detektywistyczne takie rzeczy, no typu, nie wiem, no Donna Leon, czy, czy e, taka pisarka, czy, czy mm, Robert Galbraith, to, to jest pod...
Mhm. Mhm. Aha.
To jest pseudonim kobiety, która napisała Harry'ego Pottera. Ona fajne pisze kryminał o detektywie Strajku się bodajże tak
Mhm. Proszę. E, muzyka ważna w życiu, czy bardzo ważna?
Bardzo ważne. Bardzo ważne.
Tak, no a jeżeli o gusta muzyczne, to jest tak, czy szeroko w ogóle?
Szeroko, bardzo szeroko, dlatego że mm, To bardzo razem ze mną gdzieś tam, e, nie wiem, dorastało, zmieniało się. E, mój tata zawsze słuchał trójki, więc zawsze gdzieś tam te, te, te wszystkie utwory z trójki, kabarety starszych panów, to wszystko jest mi znane.
No, no.
Później oczywiście były takie czasy hipisowskie, więc The Doorsi, Janis Joplin, e, później było reggae, e, polskie i niepolskie i Habakuka <laughs> między innymi też, którego wspominaliśmy ostatnio.
Aha. Aha.
Później to, te, gdzieś to cały czas tak...
No dobrze, ale to, to śpiewanie to jest na, odbywa się na jakiej zasadzie? Bo ja mam napisane wokalistka.
Um, A no to tak napisałeś, bo tak, <laughs> bo by mi z mikrofonem widziałeś.
<laughs> Ale jest tak, że to, no, no bo przecież to ten mikrofon to tylko tak dla fanu.
<laughs> Trochę. <laughs> Nie, śpiewam w studiu piosenki Metro w Częstochowie.
A widzisz, no to ja temat znam, bo ja tutaj parę niewiast przepytałem z, z metra na tę okoliczność.
Tak. Tak. Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Formułę znam, a dawno w tym metrze?
No już czwarty rok teraz jest.
Czwarty rok, wy teraz koncert niedługo będziecie mieć, jutro, no właśnie, no właśnie, pisałeś mi, nie mogę być.
Jutro? Jutro jest koncert, tak, tak. Tak. No nie.
Ale bilety wyprzedane wszystkie.
Wyprzedane. Tak, ostatnio nam się ładnie wyprzedają bilety. Jesteśmy, no jesteśmy zachwyceni, ale też zszokowani trochę tą popularnością taką.
Mhm. Nie, no dobrze. A powiedz mi, to jest tak, że w takim koncercie to ile osób bierze udział?
No ta grupa nasza liczy, nie pamiętam dokładnie, ale około piętnastu osób jest nas, więc tak każdy ma tam ten swój kącik.
Mhm. Nie wiem, czy nie będziemy musieli, przepraszam, ale zaszło słońce i, i, i nas nie widać.
Za, za, tak, nie widać.
Włączę światło.
<laughs> Dobrze.
<laughs>
Zostaniemy oświeceni.
No, zostaniemy oświeceni, tak. Chyba że znowu wyjdzie. A, to niech wychodzi.
Dokładnie.
Mm. Pilnuję, proszę Państwa, żeby nas było widać. No, widać nas. E, cztery lata. E, to, to jest repertuar, bo większość dziewczyn, które były z metra, to mówią, że one lubią śpiewać smutne piosenki.
Mm. Smutne piosenki. A ja właśnie na przekór nie.
Nie.
Ja jestem jednak e, kabaretowa. Jestem kabaretowa, lubię mm, śmiesznie, tak trochę właśnie aktorsko śmiesznie.
Aha. Aha.
E, tych smutnych niekoniecznie. One są piękne, ładne są te piosenki oczywiście, e, ale ja jednak chyba wolę ludzi rozśmieszać.
Mhm. No dobrze. Ehm, kino. I był jakiś film, który jest w serduszku twoim ważny?
E, Na pewno, no tutaj akurat, tak powiedziałeś, może rzewnie, może powinnam jakiś smutniejszy powiedzieć, ale ja jednak znowu na śmiesznie, jednak Bareja. No. Bareja to są takie te firmy i Rejs oczywiście, już nie Barei, ale, ale też w tej e, utrzymany dokładnie w tym samym koszyku, więc to są filmy, które, Seksmisja też, no, które są stare, nadal śmieszne i które mogę oglądać naprawdę ciągle.
Mareja. Tak, piwowskie. W tej, tak, w tym koszyku. Uwielbiam. No. Mhm. Tak. Vabank.
Vabank też oczywiście.
Ja też, to są pewnego rodzaju fenomeny, bo widziałem film dwadzieścia razy i za każdym razem jest to tak zrobione, że...
Dokładnie. Dokładnie. Za każdym razem się człowiek śmieje.
E, mm, kuchnia była, książka, literatura była, muzyka była, film był. Dobrze. E, to jest tak, że praca zawodowa w wolnym czasie metro i szkolenie głosu swojego, no bo rozumiem, że to nie tylko występy, ale też warsztaty i praca na, nad przygotowaniem repertuaru.
Tak. Dokładnie.
Ty masz takie marzenie, żeby na przykład swoją płytę nagrać?
No może płytę nie, ale chociaż jedną <laughs> piosenkę na pewno. Myślę, że każdy z nas w tym, w tej grupie marzy o czymś takim.
Aha. Żeby coś zostawić po sobie.
Tak, żeby coś zostawić. Nawet myślałam, żeby e, może mężowi na e, takie, taką sprezentować kiedyś płytę, ale sobie myślę, nie wiadomo, czy będzie słuchał tego.
Mm. Tak, no, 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 no tak.
Może gdzie wyrzuci w kąt, jak on, nie, nie wiadomo. <laughs> No, nie, oczywiście śmieję się, ale, ale tak, jak najbardziej, no, chciałabym, no.
<laughs> No, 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 wiadomo. No to tego ci życzę, dobrze. Jaki jest w ogóle twój stosunek y, do Częstochowy? Co ty sądzisz o tym mieście?
Wiesz co, jak byłam młodsza, to to miasto mnie nudziło. Wydawało mi się, że tu jest nudno, jest marazm i chyba trochę tak wpadałam też w ten, też to, co w dzisiejszych czasach słyszę od ludzi, że tu się nic nie dzieje.
Mhm.
Co nie jest w ogóle prawdą, po prostu ludzie chyba nie potrafią szukać, bo tu się naprawdę dużo dzieje i w tej chwili dobrze mi się żyje i mieszka w Częstochowie.
Mhm.
No to jest chyba jeden z powodów, dla którego, dla którego tu wróciłam, bo gdzieś tam te moje losy wyniosły mnie nawet poza granice Polski na jakiś czas, a jednak jestem tutaj.
Mhm. Jesteś tu, no super. Karolinko, czego już tak życzyć na koniec zupełnie? Tobie?
No może właśnie tej piosenki,
A tam płyty ci to, a nie, a nie.
o, albo całej, dokładnie, nie rozdrabniajmy się, albo <laughs> całej płyty i wypełnienia Stadionu Narodowego.
Do, nie albo, no, jak to mówią, jak kraść to miliony, tak?
<laughs> Dokładnie, dokładnie i tego Stadionu Narodowego, żeby się zapełnił na tym koncercie kiedyś.
<laughs> No dokładnie, żeby się wyprzedał. Dobrze, y, życzę przede wszystkim zdrowia. Y, mm, A poza, a jeszcze zanim, po jakieś inne pasje też są?
Oczywiście. No ostatnio teatr, znaczy nie ostatnio, bo w teatrze grałam, pewnie skądinąd znasz teatr Wojtka Kołsuta w Częstochowie, to było lata temu, byłam jeszcze młoda i piękna, teraz jestem tylko, teraz jestem <laughs> tylko piękna.
Tak. Mhm. No nie, teraz nie. No. <laughs>
<laughs> Ale e, tak, grałam w Teatrze Wojtka Kołsuta i wtedy jakby miałam zamiar to kontynuować. Moją pierwszą myślą było, że pójdę na studia aktorskie, ale nie poszłam, stchórzyłam. Tak naprawdę stchórzyłam. I zaraz wróciłam do tej pasji po latach, jestem w, na warsztatach e, w Mickiewiczu.
Mhm. W Mickiewiczu. Pięknie.
No i co? No i
Powiem ci szczerze tak, jestem pod dużym wrażeniem. Matka trójki dzieci, e, pracująca w jakimś tam korpo, która śpiewa, chodzi na warsztaty teatralne i jej się chce, no petarda.
tak się zdarzyło. <laughs> Musi się chcieć. Musi się chcieć.
Petarda. Dobrze, proszę Państwa, gościem moim i Państwa, tak jak wymieniłem, germanistka, prawniczka, finansistka, wokalistka, aktorka i no, westalka ciepła rodzinnego Karolina Rebane Kurek. Karolinko, bardzo dziękuję za tą rozmowę i za poświęcony czas.
<laughs> Dziękuję Ci również. Dziękuję. Ja Tobie dziękuję.
I życzę tej płyty naprawdę. Machamy tam. Trzymajcie się, ludziska, pozdrawiamy was. Pa, pa.